Pieprzą.
Nikt nie tepnął. Może się ciepnął na tureta, skąd wiesz, że nie nob.
We must press on.
No bo nie, ze mną nie.
Ale on jest w przeciwnej drużynie, więc może być nob.
No i co? SS.
Co?
Nie, bo on dżungluje, ogarnij czacze.
My aim is steady.
A, nie trafiłem w niego.
Ja pierdzielę, oni to kurde nawzajem się... Jezus Maria, trafiłem ją.
O nie!
Uważaj, jak mnie podrzuciła.
Freeze!
<laughs> Mnie podrzuciła.
A masz ty ta...
Co tam się u Schiru dzieje?
No podrzuciła mnie.
Ha. Potworne. Nigdy nie widziałem większego podrzucenia.
Ona, weź, już jej nie lubię. Jeszcze jakiś ptaszek nad głową lata.
Do you want some of this?
Ua, znowu mnie podrzuciła.
Nienawidzę Swaina. Mnie też wkurza, nie wiem, mam takie silne ataki.
Co?
Swain.
Swain, Swain. Kto to jest Swain?
Tak, postać. Z krukiem, takim dziadem.
A, ten...
My aim is steady.
Kruciu puciu.
Druid. Kruciu puciu. Druid.
Nie? Dzisiaj tam myśmy, ona jest pod turę... Ale dobra, dobra, to było pro. Muszę ci przyznać. No, ogarnij.
No chodź, chodź tu, chodź tu. No trafię w ciebie.
No nie, <laughs> trafiła mnie! Masz tu chwila.
Agreed.
Trafiła. <laughs> Ale jestem pro. Ja potrafię trafiać tutaj.
Nie <laughs> jesteś pro, ogarnij.
Ja ją zabiję zaraz. Ja przeleję pierwszą krew, zobaczysz. Pa, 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 idzie.
Coś, przelejemy.
Pod tureta. Nie, myślałem.
Już przelejemy! Jest!
A,
Przelał pierwszą
My aim is steady.
Schiru, dobrze.
krew. Ja to jestem proje.
Nie ma co ja gryzę. Good job. Good job. O, Schiru, mefala. Kogo zabiłeś? Ile? Co to jest w ogóle?
No to jest sport.
Od nich?
No.
Janna. Ale nie, bo ona jest Sona.
No nie, ona nie jest supportem, sorry, ona nie jest supportem.
Oni mają...
Do you want some of this?
No ona jest taka do ataku zwykła.
Trochę mi się majznęło.
Nie jest to.
Nie. O, koks jesteś.
Patrz, czekaj, bo on będzie chciał mnie od tyłu wziąć, kurde no.
A on ciśnie pod tanka, tak? To dobrze, to dobrze.
No Shen musi pod tanka iść, bo inaczej się zaraz...
No nie musi, każdy może sobie grać jak chce, ale zdarzy...
Ja tam bym pod tanka szedł Shenem, jak grałem
Do you want some of this?
Ja też na pewno, ale wiesz.
Shenem, zawsze pod tanka grałem. Ty nigdy Shenem nie grałeś.
No, ale ja mówię, żeby na pewno szedł, nie? On ma jeszcze tą fajną teleportację do swojego sojusznika, nie?
Patrz, czeka, ale no.
To mi się fest podoba.
Ciekawe, czy da się zakładać klany w LoLu.
Co?
Steve powiedział, że zakłada klan.
Quickly now.
Czy założył klan?
Mnie ze mną chciał boski i te inne.
Tak? A to się jakoś zakłada, trzeba zmienić nick, nie?
Nie idź tam, zginiesz do turę, co?
Trzeba zmienić nick?
Nie wiem, ale weź, ja im napisałem, że jestem klasa sportowa, nie mam czasu w ciągu roku szkolnego. To się wzięli, załamali.
O nie!
We must on.
Nie, bo mnie znowu trafi ten... Kurde, trafił mnie. Nienawidzę cię. I kill you.
<laughs> Nienawidzę cię. Tak, ten.
I kill you, mother.
I kill your mother, motherfucker. Children. Właśnie tu, no chodź.
<laughs>
Children. Motherfucker.
Zgiń ty niewierna, a masz ty.
We must press on.
Niewierna słowo. No.
A ten Warwick, kurde, pociśnie, dżungluje, nie wiem, co on robi.
No nie dostał, kurde. Ojej, Warwick tu jest, kurde.
No!
Czemu nikt nie powiedział SS?
No bo on dżungluje! To my nie wiemy.
Nie trafiłem w nią.
Trzeba kupić totema.
Tu.
Jakbym ją teraz tylko zestunował, to już jest nasza, nie? Tylko...
Swiftly now.
Jeszcze tylko ty jeszcze stuna nie masz.
Mam.
Nie masz stuna?
Ogarnij, stun jest na...
Oj tam, oj tam. Nigdy Ryze nie grałem.
Stuna zawsze... No to ogarnij. Kurde, ej, kup sobie totema, albo ja kupię, nie wiem.
Agree.
Nie mam, nie teraz, ja zbieram, ja muszę mieć 1600 kasy.
Ja sobie za tego, żeby widzieć, kurde, tego Warwika, bo ogarnij.
Na BF Sworda potrzebuję.
Cofnij, cofnij! No, to mu powiedzieć cofnij, to nie cofnie, nie?
<laughs> Bak, bak. Naciśnij W i naciśnij na planszę. To cofnij się. O, ultima. Teraz tylko pocisnę, jak będę chciał.
Jom.
You want some of this?
Oj tam, kurde. No bo ja nie wiedziałem. No i trafiłem, kurde.
Wiesz, kurwa.
No nie mam many teraz, kurde. Aaaa.
My aim is steady.
Shen, co to?
No ładna.
Shen to jest jakiś wybuchowy... On ma bufy, kurde, chłopie z dupy.
No Shen ma fajne ataki.
Bo ona cię trafi.
Jest zarąbisty. On ma taunted, on ma taunta, ma armora.
Ten gorolku?
Taunt.
No ciś ją, bo zginiesz, znaczy nie ci, że ja ci uratuję dupsko, ja zawsze ratuję wszystkim dupsko, jeszcze ją zabiję.
We must press on.
Jeszcze cię zabiję, ty.
An enemy has been slain.
Zabiłem ją, ja
Boż kurde, ale ty dział ciśniesz. Ale ty tam ich ciśniesz wszystkich po kolei.
to jestem pro.
<laughs> A ty, a Shen tylko.
Right between the eyes.
Good job.
<laughs> A ja zawsze YouTube.
<laughs> O kurde, no nie starczy na razie na Sorejkę, wolę ja i tego. I ulti, ale nie, chyba nie będę na razie marnował.
Ja idę totema postawić.
Swiftly now.
Totem, postawimy totem. Postawmy totem.
I będziemy modlić się do bogów. Bo czemuż by nie?
Bogowie są pro. Puf, puf.
No.
No nie trafiłem w niego w krytykala.
Ser?
Freeze.
Bo jesteś no. Ty nie trafiasz z Criticala.
Trafiam z krytykala.
Nieprawda.
<laughs>
No nie bij mnie, sorry. Nie chciałem.
Czy tu mnie nie będzie chciała wziąć?
We must press on.
No, ja taka cisza, taka...
Bo to nigdy jest nie wiadomo, nie? <laughs>
Wiesz, nie? Tak jest. Idę z dżungli.
No bo ten Wayne mi tu łazi cały czas, kurde, nie wiem, co zrobić.
Ja gdzieś Warwika... Ja wiem, że gdzieś Warwika spotkam, nie? To jest pewne.
Swiftly now.
Bo on tu dżungluje, a jak się dżungluje, to się spotyka.
<laughs> Chodź tu, chodź. No chodź tu, chodź do mnie, tak, no, tak, tutaj.
Zabiłem totema i będziesz widział, jak będzie do ciebie szedł.
Agreed.
Ja to czasami myślę, nie?
No jaki flash! No i mały, flashnął się.
No. A masz ty tam. Uciekaj, Shen, ty, mundziola.
You want some of this?
A to bym miał.
A masz.
Gonić nie chciałem.
Na mnie ultra. Nie idź tam, człowieku, zginiesz. Kurde, on ciśnie na 1/3 HP cały czas, albo i mniej nawet.
Quickly now.
No, w końcu wrócił chyba po raz pierwszy. O, mam... Choć to moje ulti jest z dupy. Kurde, trafiła go, masz heala. Uciekaj, nobie.
<laughs> Przeszkadzam mu cały czas tym.
My aim is steady.
W rekalowaniu się. Ale już go nie będę tam gonił, bo kurde, jeszcze turę ściągnę i tyle będzie. Że on dostanie za to, za mnie, chociaż ja go prawie zabiłem. Jom, dobra, jom.
Kurde.
No
Agreed.
Nic nie po...
nie.
Ej, co, Warwick?
Godzilla go zabiła.
Masz, zgiń, Warwicku. Niewierny.
O, twoją akcję nagrywam, ale chyba padniesz.
Jezus! Jezus, padnę tu, padnę tu, umrę tu, zginę tu, wszystko tu, umarł.
Oj, ale fajnie było.
We must press on.
Nagrałem twoją akcję.
Ale to zamiłem, sorki.
A i tak zabiłeś go i dwa razy.
No i jakby te ulti nie pierdzielone jego.
No bo on ma to multi, to tak szybko bije?
No i przygwożdżacie, nie możesz nic zrobić.
I przygwożdża cię.
You want some of this?
Przygwożdżacie! Kurde, i co jest? 2 do 3, kto tak gra? Ja zginąłem raz. Ej, kurde, jeszcze nam... O, dobra. Jak on ją zabił?
Agreed.
Gdzie on jest? A tutaj, dobra, spoko. Nie wiem jak...
Zaś many nie mam, no kurde.
Kurde. Syren.
Syrynasus. A to gnój się ma potkę się kupił i wrócił taki fajny.
A...
My aim is steady.
No, bo potionki są fajne. Nie jakby...
Ja go ściągnę. Ja go zabiję. Tylko potrzebuję mieć 150 na to i 60 na to, to potrzebuję mieć
No, jeszcze 50 na...
220 potrzebuję na ten, na seryjkę ze skillu.
O, idzie Sona.
My aim is steady.
Zginiesz marnie.
Ja raz fidla ściągłem na skilla jednego.
To chyba on był, kurde, taki pro jak twoja mama wieczorami.
Jak ty, <laughs> jak twoja malago.
Quickly now.
No chodź tu, nie uciekaj mi. Pokaż, że jesteś pro. Dobra, nie pokażę jednak.
<laughs> Wow, uważaj, bo tam ma te takie wielki, to mnie to wkurza, bo na to ma.
Kurde, dwóch mi uciekło. O, czekaj, bo tu idzie Warwick, on ma te pro ulti. Jak mnie dorwę, to się skończy.
Ale B Sworda miał kupić, to jest pierwsza sprawa. I teraz budki. Budki, budki, tutaj budki na Berserker.
Ja zużyłem heala, żeby uratować dupę Shenowi.
Agreed.
Tego Wayne'a bez problemu pocisnę już teraz. Ciekawe skąd czy ta Ashe jest mocna.
Bardzo. Bardzo, bardzo.
Danonek Power.
No bo Jezus lubi danonki, weź.
You want some of this?
Kto tu robi takie coś?
Ja.
To...
On mi daje znak do... Spadaj! Ściśniemy turetkę.
<laughs> Wracaj! Nie! <laughs>
Chcę im turetkę ściść.
Dobra. Pa, i cisną go frają.
Jezus, oni go cisną! A my też zaraz zginę tu!
Ja też
Pomóż mi!
Nie mogę!
Nie bądź taki!
Leci, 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 nie ruszaj się stamtąd, nie ruszaj się stamtąd, pa, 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 pa!
Masz stuna! Nie.
Trafiła! Trafiłem go. No kurwa!
Czemu ja go nie zabiłem? Ile mu zostało tego HP? To jest niemożliwe!
Agreed.
A jednak. A ja tylko użyłem na niego ulti.
No.
Wali wszystkich lakerów. Lakerów to tam.
Jak to jest niemożliwe?
My aim is steady.
Idę się pociąć. Dobra, ale my lepiej stoimy z turetkami. To się liczy. Turetki są najważniejsze.
Turetka najważniejsza jest.
No.
Co najważniejsze jest? Turetka!
We must press on.
Dobra, magia, AP. Teraz pocisnę w...
No luck. Only game. Kurde!
Zaraz, nie, on napisze zaraz skills.
Agreed.
No.
No kurde, zaś niego nie.
Ja się go nie spytam w takim razie co? Nie spytam się go, mam go w dupie. Mam cię w dupie, Warwick. I have you my ass. Kurde, nie trafiłem.
Swiftly now.
Trafiłem stuna w minionka, no jestem pro.
<laughs> Faktycznie. No bo ty jesteś taki.
Agreed.
O. Siona pocisła. Tak, bo na...
Zona! Ten. Super pocisnego.
Ja na... Nie. Zginąłeś!
Nie.
Nie, to ty. Nie, to jest spoko.
Kurde, synek, proszę mnie tutaj nie tegować. Pasona ciśnie, kurde!
Right between the eyes.
No koń się tepa. A ta.
Tak, muszę się rekal.
Kurde, ten Warwick mnie wkurza, wbija na line'a.
Muszę się teraz kupić sobie te szafira, bo kurde nie ma many i teraz bardzo mi to denerwuje. <laughs> Uuu, ale mnie laguje trochę, o kurde.
Uuu, ale mnie laguje trochę, ale kurde. Dobra, jest nasza.
Cześć.
Swiftly now.
Bo ja trochę nie ogarniam. No to bijcie ją! No.
Dobra, push, push, pushing.
Dobra, teraz trzeba tego tureta.
We must press on.
Dobra, dawaj go, dawaj go, ja go zestunuję.
No stunuj!
Uciekł mi! Ja go...
Aaaa!
Dawaj, ja tankuję tureta!
Nie takuj wieży!
Ja tankuję tureta! Ja jestem pro!
Uciekaj!
Ja jestem pro!
Chodź, ja ci skieruję, chodź.
We must press on.
Ja to zginę!
<laughs> Chodź tu, cię
Help, help, help me!
Czekaj. Kurwa.
Swiftly now.
O nie, double killa ma. A, gonią.
To teraz było pro. Ale zankowałem tureta. I to ryzę. Ło. Ciśnią, no patrz, ile ona ma HP, czemu tylko nie To jest przed Warwickiem, uciekam.
You want some of this?
Teraz go już możesz ciś fajnie.
Wiem. <laughs>
Ja ci instrukcję podręczną daję.
Tylko ja many nie mam, czekaj, tego. O kurde!
My aim is steady.
A, dałem manę, ona jest fajna. Ja dostałem od niej, kurde, bufy od niej dostanie. Za 3, 4. Okej, mogę się rekalać. Nasus tam tego turetka na górze ciśnie. Powinniśmy to wygrać. Ale jak ja gram tam. Albo nie. Gdzie ty wszedłeś?
Agreed.
You have slain an enemy.
Zabicie Warwicka, patrzcie, ile on ma HP, no. Znowu Dano zabił.
You have slain an enemy. Want some of this?
Jestem pro, nie mam skina, jestem lepszy od tego, co ma skina.
No i co, skin...
A, poddali się. Good game.
Poddali się, co jest?
No to żegnamy was bardzo serdecznie. Schiru and Syzze.
Nara, kociaki.
Bye bye.
Victory!